Nasze trudności i nasza bieda polega na tym, że my często nie akceptujemy tego, że jesteśmy owcami. Że Chrystus jest naszym pasterzem, a my jesteśmy owcami, o których Chrystus dba. My często nie akceptujemy tego, że jesteśmy słabsi, że potrzebujemy kogoś, ktoś, kto jest mocniejszy od nas i ktoś, kto może prowadzić nasze życie. Ale często walczymy o to, żeby być pasterzami, żeby być supermenami, nie wiadomo kim, żeby być kimś większym. I często to słyszymy. Staraj się, walcz o to, żeby być kimś w tym świecie. Bo jak nie, no to ciebie odrzucą. Nie jesteśmy w stanie zaakceptować to, że czasami nie wychodzi nam niektóre rzeczy w życiu. I często zobaczcie, ile razy my pogrążamy się w smutek przez to, że coś nam nie wyszło. A czasami to są coś bardzo małego. Kiedy człowiek myśli o co przeżywa, to czasami się śmieje. Czy jak może tak przeżywać o jakieś drobnostki? A czasami to jest coś poważnego. Ale często my nie jesteśmy w stanie, bracia i siostry, zaakceptować tego. Coś nie udało się nam. Coś nie jesteśmy w stanie osiągnąć pewne cele, które postawiliśmy w naszym życiu. I przeżywamy, dramatyzujemy często, że moje życie się skończyło. Już. Moje życie nie ma sensu. Dlaczego? Bo nie jestem tym, kim ja chcę być. Ale Chrystus pokazuje coś innego. Że On nie potrzebuje, żebyś ty był nie wiadomo kim. Wystarczy, żebyś ty i ja zaakceptowali nasze życie. To, że jesteśmy słabi, to, że często mylimy się, to, że często nie potrafimy cokolwiek zrobić w naszym życiu. Chcemy dobrze, a wychodzi jak zawsze. Chcemy walczyć z grzechem, a ciągle upadamy te same grzechy. Chcemy walczyć o wiarę, o relację z Bogiem, a często zdradzamy Chrystusa. I często my tego nie jesteśmy w stanie zaakceptować. Dlaczego? Bo to przerasta nas. Ale Bóg od ciebie i ode mnie nie wymaga nie wiadomo czego. Ale On chce, żebyś ty, doświadczając nawet te upadki, te trudności, żebyś ty i ja mogli z pokorą patrzeć na pasterza, prawdziwego pasterza, Chrystusa, który ciebie i mnie kocha i akceptuje takim, jakim jesteśmy. Czy kiedykolwiek ci Chrystus powiedział, słuchaj, dopóki nie zmienisz się i dopóki nie przestaniesz popełniać błędy, dopóki nie skończysz tych studiów i nie będziesz, nie wiadomo, doktorem habilitowanym albo nie wiadomo kim, to ja cię nie będę kochał. Czy kiedykolwiek Chrystus ci mówił coś takiego? Czy kiedykolwiek ci Chrystus powiedział, dopóki nie przestaniesz grzeszyć, nie przychodź do mnie?
Czy kiedykolwiek ci Bóg coś takiego powiedział w życiu? Bóg jest dobrym pasterzem, a dobry pasterz zna swoje owce. I Chrystus zna ciebie i mnie doskonale. Wie, że często potykamy się, często upadamy, ale często też chcemy powstawać i zacząć na nowo walczyć. Sztuką nie jest upadanie w grzech. Sztuką jest za każdym razem po tym upadku wstawanie z tego grzechu i mówić: Panie, chcę dzisiaj kochać Ciebie. Chcę dzisiaj na nowo walczyć o tą relację. Nie chcę być niewolnikiem grzechu. Chcę dzisiaj na nowo doświadczyć to, co doświadczyli święci, to, co doświadczyli apostołowie. Chcę dzisiaj, widząc swoją słabość i swoje grzechy, doświadczyć Twoją darmową miłość. Chcę dzisiaj zobaczyć w moim upadku ten piękny, pełen miłości wzrok Twoje, który zobaczył Piotr, kiedy Cię zdradził. Chcę dzisiaj patrzeć na Twój twarz pełen miłości i chcę, żebym nie zwątpił w tą miłość. Ale patrząc na tą miłość, szedł do przodu.